Fragment z Ewangelii Świętego Łukasza z rozdziału dwunastego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, ażeby już zapłonął. Słyszymy w Ewangelii słowo Jezusa o ogniu, o tym, że pragnie, by Jego ogień zapłonął. O jaki tutaj ogień chodzi? Chyba Pan nie pragnie zniszczyć tego świata w pożodze ognia pożaru. Ten ogień, o którym Jezus mówi, to zapał, to mocny impuls. To jest moc, płomień, ogień Ducha Świętego. Duch Święty jest jak ogień, co daje życie. Jeśli coś zniszczy, to wyłącznie to, co jest grzechem. Co trzeba, żeby było spalone, a żeby to, co szlachetne we mnie zostało. To ogień, który rozpala we mnie miłość. Święty Augustyn mówił: jeśli powiesz dość, jesteś zgubiony. Staraj się zawsze iść do przodu, nie ustawaj. Nie trwaj w tym samym miejscu, nie cofaj się, nie zbaczaj z drogi. Lepszy kulawy, który idzie po ścieżkach, niż ten, kto biegnie dobrze, ale poza wyznaczoną trasą, błędnie. I dodaje, zastanów się nad sobą i nie zadowalaj się tym, kim jesteś, jeśli chcesz osiągnąć to, kim nie jesteś. Bo w chwili, gdy się zadowoliłeś tym, kim jesteś, zatrzymasz się w miejscu. Pozwól, by ogień Boży oświetlił twoje życie, by Pan inspirował twe kroki. Proś Maryję o pomoc. Ona jest matką nadziei. Różaniec może być takim ogniem, co zapali mnie do poddania wszystkiego w życiu Jezusowi, do pójścia za Nim. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święty.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej.
grzesznymi,
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi, Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,